Nusia, dzień dobry. Co dzisiaj masz? Masz party w szkole? A jutro jest kontynuacja, tak? I masz taki ładny sweterek. Mhm. Z rana witam się z wami w kolejnym moim, można powiedzieć, vlogmasie. Może nie jest to codziennie, ale um, no często nagrywam. E, także co, kochani, idziemy teraz do Aldika. Muszę jeszcze wejść na chwilę do Tesco, e, kupić dzieciakom, e, Charlotce muszę kupić mleko. E, no a dzieciakom jakieś smakołyki do skarpet powkładać. Także e, myślę, że pójdę do Aldika dzisiaj, a w wolnym czasie odwiedzę Funciaka czy B and M-a. Także mm, zostańcie ze mną, zróbcie sobie rozgrzewającą herbatkę, czy tam co wolicie. I widzimy się później. Także zachęcam do lajkowania i komentowania. Witajcie, słuchajcie, w ogóle jaki klimat. Yes, let's go. E, jaki klimat w ogóle. E, byłam teraz w Tesco. No bo mówię, wezmę mleko małej. No i tam poszłam na tą sekcję mleko, po drugiej stronie były inne rzeczy. I widzę, że kobieta klęczy i tam przy... Myślałam, że to jakaś pracownica i, i układa towar. Nie zwróciłam uwagi, ale tak patrzę, jakieś takie dziwne ruchy robi ta babka. A ona sobie do torebki wkładała rzeczy. Te naklejki tam poodklejała. I y, koszyk pusty i idzie dalej. Zobaczyła mnie, nie wiedziała, co ma zrobić, gdzie się schować. I kurczę, no, no byłam w szoku. Zapieprzyła towar i właśnie jest tam kilka metrów przede mną. Wyszła z tego sklepu sobie z towarem. Nie wiedziałam w ogóle, jak się zachować. Mówię, nie, nie będę zgłaszała. Mówię, pierdziele. Wiecie, o tak się patrzyła na mnie, czy, czy widzę, czy nie. Udałam, że nie widzę. Ale patrzcie, no masakra. Teraz to tak może być, powiem wam, bo ludzie y, nie będą mieli pieniędzy i będą kraść. Masakra. Idę teraz, kochani, do B and M-u, bo tam y, były takie Game Boye, takie gierki dla chłopaków i ja polowałam na nie już od miesiąca, ale ciągle mi tak było, wiecie, szkoda kasy, a to nie teraz, a to nie teraz. I tak stwierdziłam, że mówię, pójdę, kupię im te po dziesięć funtów chyba za sztukę to jest. Także idę, kupię, y, do paczki będą mieli christmasowej. E, no. E, także idę, ale powiem wam, że tak się zdenerwowałam, jakoś zestresowałam tą kobietą. <laughs> Masakra. Patrzcie, tutaj były i już ich nie ma.
O, mogłam nie czekać, tylko im kupić. Mm. Tutaj są jakieś kontrolery. Były takie kwadratowe, fajne gierki. O kurde. Mm, jestem niepocieszona. Co im teraz kupić? Nie wiem, po jakimś kubku, czy może po tym bidonie im kupię, żeby mieli coś takiego, z czego będą zadowoleni. O nie, ale lipa. Znalazłam, są, zobaczcie, jeden jest Pac-Man, a drugi jest taki. Chciałam tak właśnie kupo-, kupić. To jest świetna sprawa. Pamiętam, jak ja byłam mała, to też te, takie gry były. Pamiętacie te klocki? Jak jesteście z moich, z moich czasów, z mojego rocznika, osiemdziesiąte, dziewięćdziesiąte lata, to takie coś było, takie gierki. Tutaj jest Pac-Man, ale Pac-Man, oni nie przepadają za Pac-Manem, także może to im kupię. dziesięć funtów takie za sztukę. No dobra, ale się cieszę, że jest jednak. Pokazać, kochani, zobaczcie, za funt czterdzieści dziewięć takie płyny do płukania. Ja ostatnio kupowałam ten i tak ślicznie landrynkowo pachnie. Tu jeszcze są dwa zapachy, także wezmę sobie ten fioletowy, bo fioletowy przepięknie też pachnie, jeszcze lepiej niż ten czerwony. Naprawdę już prałam i bardzo ładnie pachną, y, rzeczy. Zobaczyłam takie fajne, ocieplane w środku, nieprzemakalne, kochani, yy, bamboszki. Bamboszki, jak to się nazywa? No zimowe buty takie, no. Gumowce. Nieprzemakalne, fajne, ale niestety nie ma rozmiaru na Hanie. A tutaj są też takie. Eee, nie wiem, muszę chyba tutaj z nią przyjść, niech przymierzy. Bo powiem wam, że jakbym do Polski poleciała z Hanią, najprawdopodobniej, no to ten, to takie by się jej przydały, bo tam jest dużo śniegu, a jednak, e, jej buty zimowe nie są zimowe, tylko są bardziej jesienne. To chciałabym wam pokazać obraz, który w końcu zawisł, bo już czekał na, swoje, na swoją kolej. E, miałam go pod łóżkiem i, kochani, w końcu wyjęłam. Bardzo fajnie będzie komponował tutaj. Tak ożywia ten, to, to pomieszczenie, powiem wam. No i idę już do was z zakupami. Słuchajcie, ja już wróciłam. Jeszcze mam trochę czasu na to, żeby iść po Hanie do szkoły. Jeszcze jakieś dobre pół godziny. Także nie chcę za wcześnie chodzić, bo tam, e, oni nawet później otwierają to przedszkole, a jest mróz, to nie będę, wiecie, stała jak pinda. Y, W ogóle to tak, weszłam do Tesco najpierw yy, i wychodzi młoda dziewczyna, no nie wiem ile mogła mieć, z dwadzieścia parę lat. Ona z tymi siatami, z wózkiem, chyba z pięć siatek miała, a jej facet papierocha w gębie sobie odpalał, a ona takie miała lima pod, podbite. Po prostu damski bokser. Zarąbiście. Naprawdę. <clears throat> Masakra. Słuchajcie, kochani, no i co? Później, kochani, poszłam na chwilę do Card Factory, bo mówię, no muszę te wszystkie prezenty zapakować, prawda? Jeszcze tam pewnie coś dojdzie. To jeden papier taki kupiłam. Za te trzy papiery, drugi papier taki świąteczny, a trzeci podobny do tego pierwszego, ale nie taki sam, także taki papier kupiłam. No i za, za te trzy, kochani, opłacało się w Card Factory. Za funt pięćdziesiąt to są dwa metry, bo jeszcze były trzy metry. No ale wiadomo, że był droższy, to pewnie ta cena byłaby za, za dwa te papiery. Ale mnie w zupełności wystarczą te tutaj. Jeszcze tam, tam jakiś chyba jeden papier mam, także spokojnie. Słuchajcie, w B and M-ie natomiast na, kupiłam, tak jak Wam powiedziałam, te gierki. One są takie breloczki, kochani. Super sprawa. Mm, także nie wiem, jakie, czy tam jakieś baterie się wkłada, czy nie. Na pewno są na bateryjki. E, no, niech się dzieci cieszą. Oni bardzo lubią takie różne bzdureczki, giereczki przeróżne. E, no i kochani, to to już mam. I co jeszcze kupiłam w B and M-ie? W B and M-ie, kochani, kupiłam zestaw takich syropów w takiej pięknej piramidce. E, to jest z firmy Barista, jak widać. Za to dałam pięć funtów. Także to jest świetny prezent dla kogoś, wiecie, kto lubi kawkę, tak? A ja lubię kawę. Także ja co jakiś czas sobie takie syropki kupuję, szczególnie na święta. I tutaj jest, kochani, tak, wanila, y, cocoa powder, cinnamon, gingerbread, toffee, salted caramel and hazelnut. Y, li, y, no, edycja limitowana. Także fajny prezencik. Ym, Także jakbym na przykład do Polski leciała, a jest to w planie, to można było coś takiego kupić e, mojej babci. Moja siostra też bardzo lubi kawę, ale ona niekoniecznie z syropami, ale moja babcia lubi. Także może bym babci coś takiego kupiła. No i w Aldiku, kochani, kupiłam <laughs> taką, taki tylko spód na pizzę, bo wiecie co, mam dużo rzeczy w tym. Nie chce mi się robić teraz spodu, nie mam na to czasu ani ochoty, bo mam dzisiaj jeszcze dużo rzeczy do zrobienia. No to mam pieczarki, mam jakieś salami, coś tam jeszcze, cebulkę dam i styknie, dzieciaki będą miały taką tylko przekąskę, a główny obiad dostaną. Także spoko. Dzisiaj Miśkowi nie robię jedzenia, dlatego że on dzisiaj ma Christmas lunch um, dla V I P-ów um, w takim zamkniętym lokalu. No i oczywiście w Gajerku będzie na galowo, także oni tam będą mieli full wypas, jeżeli chodzi o jedzenie. No, ale on powiedział, że pojedzie na godzinę, dwie, trzy i, i wraca tam te biznesowe sprawy, omówią, e, e, kolendy jakieś pośpiewają, troszeczkę sobie pożartują. To są sami ludzie, którzy mają swoje firmy, także mają o czym gadać. No i teraz Wam pokażę, kochani, co tutaj kupiłam Oskarowi, Hani i Maksiowi. Także już Wam pokazuję. Kupiłam im do skarpety. Już ktoś do mnie pisze, dzwoni. Ja już nag- próbowałam nagrać filmik i Misiek akurat zadzwonił i po prostu skasowałam. Ehm, takie duże Mikołaje, one po dziewięćdziesiąt dziewięć pensów były, po funta, takie ogromne. Ehm, także kupiłam trzy. Co, kochani? Co, kochaniutka? Wszystko mi dajesz, ale ja już nie chcę. Dziękuję. Mówię wam, jak ona jest złota. Dziękuję, karmisz mamusię, o jaka ty dobra jesteś. Jakbyście widzieli Hanię, jak byłam chora, przynosiła mi kocyk, wodę mi dała do picia, naśladowała tatę i wiecie, głaskała mi po głowie. No Hania jest bardzo taka czuła, taka opiekuńcza. No i Szarlotka też taka będzie. Zobaczcie. Maksiowi, bo Maksiu jest w spektrum autyzmu, jeżeli nie wiecie. Także on różne takie ma swoje zabaweczki. Uwielbia maskotki. I on bardzo lubi Mario albo Mario Bros. No i takie coś było za pięć funtów, to mu wzięłam. On ma takie swoje przytulaczki określone i lubi z nimi sobie spać. Także kupiłam mu to, bo wie, że się, wiem, że się tym interesuje, także będzie miał fajną zabawkę.
Hania ma dużo, dostanie rzeczy, także Hani już nie kupowałam żadnych zabawek. Mm, Oskarowi kupiłam to, Hot Wheels, bo on po prostu ma obsesję na punkcie takich autek, ale takich właśnie, takich terenowych. Także on ostatnio widział i bardzo chciał, żebym mu to wzięła. No, ale mu wtedy nie kupiłam. I dopiero mi się przypomniało, że fajnie, fajnie by było coś takiego kupić. Chyba też coś około pięciu funtów, czy cztery funty jakoś to kosztuje. No to mu wzięłam. To wszystko będzie do skarpet albo do worka takiego mikołajowego. Powrzucam. Wszystkim kupiłam, kochani, takie mini snowmany, takie malutkie mm, czekoladowe y, bałwanki. Wzięłam wszystkim takie same, bo jeszcze były Mikołaje, jeszcze były jakieś tam pingwinki, coś tam jeszcze, ale wzięłam wszystkim to samo, bo mówię potem, żeby się nie kłócili. Mm, tu wzięłam takie pierniczki. Przede wszystkim po to, bo my zawsze zostawiamy z dwudziestego czwartego na dwudziestego piątego zostawiamy zawsze coś słodkiego dla Mikołaja. Kubek mleka, jakiegoś pierniczka czy cukiereczka, jakąś pomarańczkę i też, no nieraz marchewkę też się daje dla, dla renifera. Taka tutaj tradycja. Ale ja, ja nie patrzę, że to jest taka tradycja. My po prostu zawsze tak robimy i w Polsce też tak robiłam. Także fajna sprawa. Oczywiście nie mogło zabraknąć, co? Chocolate coins, tak? Oni mają obsesję na tym punkcie, także będą bardzo zadowoleni. Nie chciałam tak za dużo już kupować tych słodyczy, bo wiecie, nie ma co przyzwyczajać dzieci. Co ja cztery kupiłam? Myślałam, że trzy, a ja cztery kupiłam. No dobra, no to nic, to będzie komuś dam najwyżej. Może córka przyjedzie z koleżanką, to mogę jej takie coś dać. To jest, kochani, yy, chocolate, taki hot chocolate. Chyba to jest. Pack assortment, Cadbury Chomp, milk chocolate. Ale nie wiem, czy to jest do picia czekolada, czy do jedzenia. Chyba to jest do picia czekolada. Także, no. Jeszcze raz Wam pokazuję. Tutaj jest kilka typów tych czekolad. Biała czekolada, taka, taka, taka. Także to chyba kosztowało po funcie. Jakoś tak. I <coughs> No i ostatnią rzeczą, jaką kupiłam, to kupiłam garlic granulowany czosnek, bo mi brakło. A ja nieraz potrzebuję, wiecie, do kurczaka i tak dalej, nie zawsze daję świeży. Nieraz daję granulowany, żeby świeży się nie przypiekł, nie przypalił, to dobrze jest taki granulowany czosneczek czasem. Także to jest wszystko. Może jeszcze coś tam dokupię, ale też nie chcę swoich dzieci przyzwyczajać, wiecie, do prezentów, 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 prezentów. Nie chcę, no po prostu nie chcę. Niech się cieszą z tego, co mają. U mnie były zawsze święta skromne, ale jednocześnie bogate, bo było co jeść, było dużo żarła na, na, na stołach. Każdy jakiś tam dostał pod choinkę drobiazg. Ja też y, lubiłam sobie na święta iść do cioci, do sklepu rybnego. Nie musiałam oczywiście, bo nikt mnie do tego nie zmuszał ani nie zachęcał. Ciocia mnie lubiła brać, bo ja dobrze się na matematyce znałam, także ja uwielbiałam sprzedawać, uwielbiałam wydawać pieniądze, liczyć, wiecie o co chodzi. I sobie zawsze na weekendy, czy tam jak były wolne jakieś tam rzeczy przed ym, świętami, to lubiłam sobie dorobić parę groszy i miałam wielką frajdę, żeby kupować każdemu, kto przyjdzie z rodziny, pod choinkę. A u mojej babci się dużo osób zbierało ym, rodzinami, i dzieci, i wnuki, także super sprawa. I ja zawsze każdemu coś kupiłam tam, nie wiem, mamom, ciociom jakieś rajstopy czy lakier do włosów, facetom oczywiście jakieś skarpetki czy jakieś maszynki do golenia, dzieciakom jakieś słodkości czy jakieś takie zabaweczki, wiecie, nie, niedrogie. Także każdy coś miał i każdy się tak cieszył, naprawdę jak małe dziecko. Ja bardziej wolę, lubię dawać niż dostawać. Dostawać też lubię oczywiście, ale większą frajdę mam, że mogę ko- ko- kogoś obdarować. To jest piękna sprawa. Także było skromnie. Na pomarańcze się czekało praktycznie cały sezon, bo najlepsze pomarańcze czy mandarynki to były właśnie na święta. Szyneczka od, od jakiegoś masa, masaża. Masażera? Mas, nie, masażer to jest do masowania. Masaż. Mężczyzna w masarni pracujący. Mieliśmy takiego wujka i naprawdę szyneczka to miała smak, a teraz to jest wszystko tak napompowane śmieciowymi jakimiś rzeczami, chemią. W ogóle to smaku nie ma. Ja myślałam, że mnie się smak zmienił, ale nie. Po prostu teraz to mięso, te wędliny to tak wstrętnie smakuje, bo jest naszpikowane czymś, nie wiadomo czym. Także my jak już kupujemy jakąś wędlinę, to staramy się kupować taką, żeby miała rzeczywiście tego mięsa osiemdziesiąt do dziewięćdziesięciu procent, a nie, nie wiem, trzydzieści procent mięsa, a reszta chemia i jakaś woda, wypełniacze. Także no, także tyle. A wy, a wy co tam będziecie dzieciom dawać?
Ja tak jak mówię, nie przyzwyczajam do prezentów za bardzo. Dzisiaj jest, a jutro może nie być, tak? Bo to różnie bywa w życiu. Raz na wozie, raz pod wozem. Najważniejsza atmosfera rodzinna. Będziemy sobie oglądać filmy, bawić się, yy, jakieś tam przypowieści wigilijne, yy, czytać jak co roku. Yy, no, jakieś filmy ze Świętym Mikołajem oglądać i tyle. No i co, Kevin sam w domu, czy Kevin sam w Nowym Jorku? No bo to, to jest kultowy film. Yy, tak, i tyle, kochani. I co? I będę zmykać. Już kawy nie będę robić, tylko po prostu zmykam, wracam, ogarniam tutaj, wstawiam obiad. Tylko dla dzieciaków dzisiaj i ja sobie coś zjem. Może ja sobie jakieś spaghetti zrobię zwykłe, najzwyklejsze ze szpinakiem i z takim serem feta. Taki w Polsce te serki są takie maziste. Falwita, czy nie pamiętam już jaka to nazwa. Tutaj nie ma, tutaj tylko w polskich sklepach są dostępne. Szkoda. I ja sobie robię takie spaghetti zielone. Bardzo dobre. Może Wam kiedyś pokażę, jak ja robię to spaghetti, bo mnie koleżanka tutaj w Anglii nauczyła tej recepty i bardzo mi posmakowało, powiem Wam. Takie ala zielone pesto, jak gdyby. No. I co jeszcze? Misiek dzisiaj będzie ucztował, także będzie miał co jeść, bo tam będzie naprawdę na bogato, na bogato. To nie takie christmasowe lunche, jak ja chodziłam gdzieś z pracy, z fabryk. No było coś, była muzyka, były tańce i tak dalej, ale to jedzenie takie było, wiecie. No a tutaj to będzie miał full wypas dla, dla V I P-ów, także mm, super. No, a ja muszę tutaj ogarnąć to wszystko i po prostu zacząć się uczyć znowu do tych, do tych prawa jazdy, bo troszeczkę znowu zaniedbałam. Teraz myślę, że przed świętami już nic nie będę robiła, tylko yy, zajmowała się tymi świątecznymi rzeczami, a zaraz po świętach sobie może zabukuję jakiś ten egzamin znowu. Muszę się przygotować bardziej. No. Słuchajcie, wszystko zależy od nas, tak? Ile wkładu damy, tyle dostajemy. Ludzie mają często pretensje, a dlaczego ja nie mam tego czy tamtego? Uczyłeś się? Nie uczyłeś. Ludzi nieraz tam, teraz widzę mm, takie filmiki, oglądałam na YouTubie, no, z angielskiej telewizji. Ja nie mam telewizji, ani angielskiej, ani polskiej, ale widziałam właśnie, gdzie się ludzie bardzo żalili, że Anglicy, czy starsi, czy samotne matki i tak dalej, że nie mają czym ogrzewać w domu, że taki, taki dziadek mówi, że nie ma sobie za co butów kupić, płakał przed tą kamerą, ale ja tak patrzyłam na te komentarze pod tymi filmami i tam ktoś pisze, no ale ma najlepszy pakiet, yy, internet i telewizję, najdroższą.
Yy, gościu, który nie ma co niby co jeść i tak dalej. A ja na przykład zauważyłam, że pety palił, no, papierosy palił. I nawet były widoczne te papierosy, to nie były tanie papierosy, powiem wam. Tak jak niektórzy skręty tu palą. Tylko to były papierosy około dziesięć funtów kosztują. No to wiecie, no... Mm, ja wam powiem, może rzeczywiście są ludzie tutaj biedni, chodzą po kościołach, bo w kościołach robią takie zbiórki, banki żywności i nie tylko w kościołach, w sklepach, jeszcze tam gdzieś. Także dużo ludzi chodzi. Słuchajcie, jak ja bym miała do wyboru, nie wiem, coś zjeść albo kupić sobie buty na zimę, bo mi zimno, czy napalić w piecu, to, to po prostu bym przestała palić papierosy, tak? No normalna sprawa, zrezygnowałabym wszystkiego, z jakiejś tam subskrypcji, z jakichś tam innych rzeczy, żeby mieć ym, za co tam, nie wiem, wykarmić te dzieci, czy, czy, czy ubrać, tak? <clears throat> No, ale powiem wam, że ym, tutaj w Anglii Anglicy lubią żyć tak jak gdyby dobrze żyć, wiecie, troszkę ponad stan, tak? W Polsce ludzie jak oszczędzają, to oszczędzają na, na wszystkim, co się da. Tak sobie potrafią zorganizować wszystko, że biednie gotują i tak dalej, ale oni sobie umią sami z, z czegoś zrobić, z niczego, o. A w Anglii, no to przyzwyczajeni do dobrobytu, bo przez lata tu był dobrobyt w Anglii, tak? Nie musieli ludzie pracować, tylko dostawali te pieniążki yy, od państwa, od państwa. Tak to mówią od państwa, to nie są od państwa, tylko to są z podatków ludzi pracujących. Ja jestem na przykład osobiście za tym, żeby normal-, były normalne pensje, żeby ludzie mogli wyżyć od pierwszego do pierwszego, jeszcze żeby coś zostało. Ale teraz po prostu ludzie zobaczą, ci, co zawsze żyli w tym dobrobycie, ci, którzy nie musieli pracować nigdy, nie wiedzą, co to praca. I ci, co po prostu żyli ponad stan i się z niczym nie liczyli, nie, nie musieli chodzić do szkół ani nic, to teraz im się po prostu to ukróci, bo biedni będą jeszcze bardziej biedni, a bogaci będą się wzbogacać. I to wszystko już jest tak, jak po prostu miało być, bo taki plan jest. Także ja tak nie do końca wierzę w ten płacz tych ludzi niektórych. Oczywiście niektórym jest naprawdę ciężko, tak? Także współczuję. Ale tak jak mówię, Polak tam coś pokombinuje i da radę.
No, tak jak kiedyś taki gostek przyszedł do fabryki i on płakał, że, bo on miał pięćdziesiąt lat, on mówi, że nigdy nie pracował, że on musi do pracy teraz chodzić i że jemu się należą te wszystkie benefity. Wszyscy się tak patrzą na niego, szczególnie Polacy. Chłopie, ty nigdy nie pracowałeś, do kogo ty masz pretensje? Że nie wiem, że mało, że on musiał iść do pracy. Nigdy nie pracował. Ja wam powiem, że cieszę się, bo mam już wyrobioną chociaż tą najniższą emeryturę, ale mam. Bo ja pracowałam tutaj, odprowadzałam podatki, no teraz się dziećmi małymi zajmuję, więc nie mogę iść do pracy, ale to nie znaczy, że ja pieniędzy nie mam, bo ja mam pieniądze. Także mam tam z różnych źródeł i na giełdzie sobie też gram. Mm. Tak trzeba robić, żeby się nie narobić, a zarobić. No to jest tak powiedziane, ale rzeczywiście trzeba dać jakiś wkład. Jeżeli się człowiek nie uczył całe życie, to do kogo ma pretensje? Do samego siebie musi mieć pretensje, tak? No. Mm, także tak. Dobra. Nie wiem, co wy na ten temat myślicie. Ja jestem za tym, żeby były normalne pensje, żeby nie robili żadnych tych benefitów, bo one rozleniwiają ludzi, takiej próżności uczą. Ludzie potem, wiecie, tylko się obżerają, chlają, nie chce im się nic robić. Tak mnie się wydaje. Matki, które całe życie poświęciły dzieciom i nie chodziły do pracy, powinny mieć jaką, jakąś taką wypłatę, tak? No po prostu chcą tylko w domu się dziećmi zajmować, to też powinien być jak gdyby taki zawód. Także jestem za tym, żeby coś takiego było, żeby normalną pensję dostawały, może nie na jakąś super. Ja mam już wypracowaną, jeżeli się to nie zmieni, jeżeli nie, nie zabiorą ludziom emerytur, ja mam na pewno już wypracowaną y, najniższą, bo najniższą emeryturę angielską. Tu też się liczy to, że ja z, z dziećmi jestem, to też mi się to tam liczy do lat pracy dodatkowo. Ale tak czy tak, ja swoje już wypracowałam, nie tylko w Anglii, w Polsce też, także już tam jakąś, jakieś tam zabezpieczenie mam. Ale są tacy ludzie, co pięćdziesiąt lat pierwszy raz do pracy poszli. No to sorry. No nic, uciekam, kochani. Trzymajcie się, do zobaczyska.